Hejka, ogólnie ludzie, y, z tej strony ja, no, każdy wie, Milka jeden cztery dwa trzy, oczywiście na swoim własnym koncie normalnym. Więc dzisiaj wam pokażę mega fajne parkury, w których są skróty i można serio nabić fajnie level. Yy, więc tak, no zaczynajmy. Yy, na początku to jest ten parkour taki jakby i tu pisze nabij tu level, jest od tej oto pani, jakby Blockstar, mm, i to jest u mnie na razie w top jakby i to jest trudny parkour. Patrzcie na to, ogólnie pełno to jest komentarzy. I teraz y, pokażę wam, gdzie jest tutaj skrót. Mm. Y, tutaj się wchodzi i tu. I tamte, serio na tamtych, nie wiedziałam nawet, że tu można wejść czy coś chyba na tamtym odcinku, o ile wrzuciłam go. Ale serio, i wtedy nie mogłam to po prostu wejść, więc się tak zastanawiałam, dlaczego ja cały czas po każdym razie ginę. I proszę, tu jest meta. Można sobie mega fajnie nabić level, więc no. Drugi parkour, nie wiem, czy wy znacie to, ale to jest taki jakby dla nobów. Więc to się tak jakby przechodzi i tu jest teleporter. Ale to jest od tej Blockstar. Ogólnie, no sorka, że pokazuję, ale tak jakby, no. Po prostu, żebyście wiedzieli. Więc tak. Na początku wchodzi się na sam początek tego. Tutaj przechodzi się parę stopni i już jesteśmy na mecie. No serio, prostszego nie mogli wymyśleć. Następny parkour to jest y, dla nobów jakby, nie wiem skąd ta nazwa, serio. I to ona zrobiła. Więc no, przejdziemy sobie i pokażę wam te skróty. Więc tak, jakby to nie jest blok, tylko to jest woda dla dziwnych ludzi. I patrzcie na to. Tutaj ogółem to się serio rzuca w oczy, więc nie wiem, nie wiem, serio nie wiem. No i tak to ogólnie wygląda, no. No bo co? Więc tak, teraz sobie przejdziemy jakiś parkour. Miał być automatyczny, więc kurde, się trochę boję, że miał być, ale no dobra. Przechodzimy sobie to i już tutaj od razu. Kurde. Dobra, Ej. Kurde, ale nie jest seria automatyczny. Aż tak. Więc to tak ogólnie wygląda. No i tutaj za chwilkę kończymy ten parkour. Ogólnie ciekawe, jak się wbija level. Ej! Chyba warto jeszcze raz szalony świat parkour, dobra. A, tam są klucze. Kurde, głupia jestem. Właśnie, właśnie, <laughs> no głupia jestem trochę, bo tutaj jakby są klucze, a ja ich nie zauważyłam. I musiałam skakać przed tymi bramkami, więc no jestem głupia. Tutaj sobie tak przechodzimy bardzo fajnie. To. Ogólnie to chyba miało być automatyczne, ale coś temu, no jakby człowiekowi nie pykło. Chociaż napisał właśnie miało być automatyczne, a nie było automatyczne. Yy, no i to teraz tak wygląda. W sumie bardzo fajny ten parkour, mi on się bardzo podoba. Mm. Ogólnie... Ej, widzicie ten lag? Wow, dopiero teraz. Oczywiście musimy się załadować godzinę. No i oczywiście na początku trzeba wyjść z tej gry jakby... Mm, tak, uwielbiam My Hero Academia. Więc no... No, ubychy. Jak mnie wyloguje, to to będzie normalne. I napiszcie w komentarzu w ogóle, co to znaczy, że kogoś wylogowuje z własnego konta, bo serio dziwne to jest. Jakby... Ale dobra, jednak mnie nie wylogowało. No cud świata po prostu. Naprawdę. No dobra. Mało mi brakuje, no nawet troszkę dużo, ale tak to, to serio się mega cieszę, bo za niedługo będzie w końcu ten level, o którym marzyłam. Yy, no i tak ogólnie, yy, ogólnie nie, nie wiem, co tutaj robić na, na tym Blockstar Planet. Nie wiem, pomysłów nie mam. Możecie mieć jakiś challenge, coś w tym stylu na Blockstar Planet. Po prostu, no mogę prawie wszystko zrobić. Więc no. Mm. Yy, więc tak, no. Może następny raz, może zbuduję jakiś, nie wiem, parkour? Jakbyście chcieli jakiś parkour, to bym dla was zbudowała. Pozdro i ty. Więc fajnie.
Ta osóbka pozdrawia was, więc chyba może damy echomi. Szukamy tej pani pani. A nazwa kanału. <laughs> Yy, Lena. Yy, no i ogólnie tak, teraz yy, damy tej osóbce ekochomik. Yy, poszukamy jej sobie tutaj w tym świecie. O, jest ekochomik. Dzięki. Ej, ja do niej coś pisałam? Ale co dodasz? Uśmiech. Aha, okej, dobra. Więc polubimy jej tu parę skinów. S, U, P, C, I, O. Aha, dobra. <laughs> Bo ten, a mieliśmy. Dobra. No i ogólnie, no nie mam co tutaj robić, więc... No jakby tak. Dobra, więc <laughs> ja kończę. Naurka.